Witam was ponownie z tej strony WalGoDeską. <clears throat> Po długiej przerwie, bo wchłonął mnie Minecraft. No, gra uzależniająca jak cholera. No ale tak wszedłem w końcu na tego YouTube'a, patrzę. No, filmiki stanęły. No to trzeba dorobić, prawda? Już w ogóle zapomniałem, co tu się klika na tej klawiaturze. F. Nie, F to była broń. G, H, C. Nie, C było leczenie się. Q? Nie, Q było zdalne chodzenie. Kurwa, ludzie, nic nie pamiętam. Tab. O, jest, znalazłem coś. Eee. O, jest ścieżka brzasku. Dobra. Klikamy to. Aha. Czyli ja myślę, że aktualnie chyba w tej misji tak na dobrą sprawę nic nie zrobiłem oprócz chodzenia. Potem jak ktoś będzie chciał tam się dowiedzieć, co to jest ten Minecraft, o którym mówiłem, że się w niego wciągnąłem, no to niech sobie wpisze na, na YouTubie po prostu Minecraft, albo wejdzie na profil użytkowni-, użytkownika Minecraft kropka p l albo J J Joker, którego bardzo polubiłem, bo robi fajne filmy. No i tam po prostu rozkminiać, co w tej grze chodzi. Gra w Minecrafta nie ma takiego zbytniego celu. Tam w ogóle nie ma celu. Tam chodzi o to, żeby po prostu przeżyć, zbudować sobie jakiś dom, chałupę, wydobywać surowce. Praktycznie na tym tylko... Ty... Mam konie? O kurde. Praktycznie tylko na tym ta gra polega. Dobra, co ja miałem zrobić? A pójść gdzieś, dobra. <clears throat> Ta gra jest tam na tyle fajna, że ona imituje realny świat. Nie wiem, pięć godzin, zobaczymy, bo już nie pamiętam, której oni wstawali z tej pracy. Ech, która godzina jest? O kurwa. Siódmej? Czy do ósmej spali? Zaraz to sprawdzimy. Tak, do ósmej. Dobra, już powinno być ok.
Jak to napisałem na moim kanale, czemu nie kontynuuję Morrowinda? Nie kontynuuję Morrowinda, bo coś mi się z tym Morrowindem stało. Sypnął mi się. Jakoś save'ów mi nie czyta, ale z tym jeszcze pokombinuję, bo po prostu sobie to odpuściłem, bo byłem już tym zmęczony. No. Gadamy z nim. Gadamy o tym.
Come. I happen to have a cup
Dobra. Tutaj... Tutaj się go wy-, wyputujemy. Oj, tutaj.
I don't know in person, but he was very eager to get his hands on that. That is that he's already. Feel free to wait for him.
No i dobra, no i musimy teraz na tego go-, gostka poczekać.
Day.
Tutaj. Albo jeżeli tak będziemy stali, to możemy do niego czekać do usranej śmierci. Więc wciskamy T, dajemy godzinę chociaż. I nam się właśnie ten knepek pojawia.
Why?
Dobra. Musimy wyjść w ogóle z tego sklepu. Nawet nie wiem, czy musimy, czy nie musimy. Ale ja wyszedłem i z nim na zewnątrz sklepu pogadałem o tym. Tutaj musimy z nim umiejętnie pogadać.
Have you been...
To...
The next door.
Musimy wybrać to ostatnie.
I beg your pardon. I... I... What? You have... Yes, here. You can open here.
No i praktycznie... O kurwa. Yy, no i praktycznie chodziło o to, żeby go, żeby go praktycznie tak zastraszyć, a nie dać odkupię ją od ciebie za wyższą cenę, jakieś tam inne rzeczy. Nie. Po prostu trzeba było go nastraszyć. Yy, co ja w ogóle teraz mam? Muszę znaleźć tego naszego... Nie, nie, nie użyję tego słowa. Ech, bo może to kogoś obrazić. Po prostu pójdziemy do naszego kolegi. Tak naprawdę nie wiem, ile ten odcinek już trwa, ale mam limit piętnastu minut, a sądzę, że dłużej taka bieganina nie, nie zajmie mi czasu.
A jeżeli chodzi o robienie filmów, to znając moje życie i... Znaczy moje, ja znam, więc jeżeli mnie poprosicie o wrzucenie jakiegoś filmu jakoś szybciej albo jakoś tak, to się zawsze da zrobić, bo ja wiecznie mam czas po prostu i... Lol.
Something to carry on.
Jakąś misję dostałem poboczną, bo coś usłyszałem mojego bohatera, ja nawet nic nie widziałem. Dobra, to wchodzimy tutaj. Nie wiem, czy słychać dźwięk gry, czy, czy nie słychać. Zaraz podgłośnię głośniki, czekaj.
You happy to get hold of. What have you found out?
O, mam nadzieję, że będzie lepiej.
It's just we need let the sewer the they'll follow me. I know how to get to the part of the sewers where we need to meet the smelter.
O, ścięło mi się. O, no, działa, działa. No to idziemy za naszym przyjacielem. O, i tutaj, i tutaj mamy dwie rzeczy do wyboru. Znaczy dwie rzeczy do wyboru. Yy, są yy, dwie możliwości. Może on zginąć w walce, albo przeżyć. Ja zawsze robiłem tak, żeby przeżył. Nie wiem dlaczego, ale jakoś mogłem się pogodzić z myślą o tym, że on nas tam zaprowadził, poszedł tam z nami, nie chcieliśmy jego pomocy i nam zdechł. Więc ja zawsze robiłem tak, żeby przeżył. Chociaż jak to mój kolega morderca by powiedział, po trupach do celu.
Get my back!
<laughs> Jakby oglądał ten filmik, to by chyba skapnął się, że to o nim mowa. Dobra, poczekajcie. Ja tutaj sobie pochodnie trzasnę. E, nie, pochodni nie mam. E, W ogóle nie mam pochodni. Super. A czym ja sobie będę tutaj oświetlał drogę? Kurwa, jebane skurcze. No dobra, no to kij, będę się jakoś bez pochodni włóczył. Powiem wam, że to jest długa droga, więc jeżeli ktoś nie chce mnie słuchać i po prostu by go to nudziło, to całe łażenie, no to może sobie od razu przewinąć to.
This one's mine!
Eee, dobra, idziemy dalej. Jeżeli ktoś nie wie, jak tak się podnosi, trzeba przytrzymać Z i po prostu ciąg-, ciągnąć za jakieś odnóże. Ja tak kiedyś, jak sobie tak grałem, przechodzę przez most, jakiś bandyta mnie napadł. Zabiłem go, wciągnąłem go z-, za nogi na most, zrzuciłem go z mostu i wrzuciłem za nim broń. Może to chyba się wyda durne i w ogóle nieśmieszne, ale jakbyście widzieli, jak on spada, to byście, wiesz co, umarli ze śmiechu.
Training of thousands. Look out!
Eee, dobra, to już tutaj? Nie, to jeszcze dalej, ludzie. Ja wam proponuję, jak dojdziecie na miejsce, tam zapisać. Oto mówię wam na serio, że to się nie opłaca drugi raz przechodzić tak, takiego szmatu drogi, bo to jest po prostu moim zdaniem strata czasu i iścia jego tempem. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale okej. O, tam jakaś skrzynka jest. Eee. Ale fajna ta katana. <laughs> Ta katana mi, ta katana przypomina mi z King Flora, Berserkera. I tak, tak, tamty tak, łup, łup, główka, główka. Dobra, lecimy dalej. Gobliny warto otwierać, otwierać. Przeszukiwać ich ciała, bo jak, jak wszyscy wiemy, w Oblivionie wytrychy są jak złoto. Więc warto zbierać, chociaż powiem wam szczerze, że w tej grze złoto jest tyle warte, że nie wiem, czy się nawet opłaca to porównywać. O, wytrych. Mnie to zawsze rozwala, że na przykład w cesarskim mieście tam ten, na powierzchni tętni życie, zajrzyj do kanałów, yy, pozabijasz kraby, jakieś szczury, napotkasz gobliny. Nie no, normalka.
This one's mine!
Ale można przyznać, że architekt, y, architekt tej całej kanalizacji musiał być na, nieźle, nieźle nasrany w banie, że zrobił dwupiętrowy. Ja jeszcze tu nie widziałem ani razu wody oprócz w tych korytach wielkich. To sobie wezmę. Nie, nie escape. No i teraz będziemy musieli iść wodą. Nie wiem jak wy, ale jeżeli to by był realny świat, to bym nigdy do takiej wody nie wlazł. No chyba, że coś by mnie goniło. Hopsa, hopsa. No i dobra, no i w końcu do-, dotarliśmy na to cholerne miejsce. No i tutaj skończymy nasz odcinek, bo już naprawdę nie wiem ile on trwa. Myślę, że drugi wyjdzie za niedługo, bo jakoś znowu dostałem chęci do grania. Dobra, no to na tyle. Na razie.